Dobrze? Czy będzie trochę słabo? Prosto? Czy zdarzy się skok w bok? Mam raka, nawet raka z żabą, więc dynda mi ten Nowy Rok. Wiszą mi wszystkie te mecyje, nie gonią ich me piękne oczy. Z Trzaskowskim jeszcze ciut pożyję. Nawrocki też mnie nie zaskoczy. Lewy prawemu strzeli gola i czas na rewanż też się znajdzie. Jak zwykle będzie. Kaczor Donald. Dwa w jednym w naszym Disneylandzie. Ma perspektywa wciąż jednaka. Tak jakby stary jest już Lechu. Na żabę umrę? Czy na raka? Wsio ryba! Grunt, że znów ze śmiechu.